Skutecznie wygładza wszystkie rodzaje zmarszczek, a przy tym podnosi gęstość, jędrność i sprężystość skóry.
Odmładza skórę średnio o dziewięć lat.
Potwierdzają to niezależne badania.
Na gorącym uczynku przyłapała wandala, który próbował zniszczyć jej plakat wyborczy.
Spojrzał na mnie z obłędem w oczach i strachem. Powiedział do mnie coś no, nieparlamentarnego, więc już chyba nie będę tego powtarzać. I przystawił mi sekator do gardła.
Narzeczona ojca obiecuje porozmawiać z jego córką o dorastaniu.
Głupia. Nie mogłaś sobie o tym poczytać w internecie? Ja naprawdę chcę być dla niej miła, ale nie potrafię.
Jak tata mógł się zakochać w takiej wiedźmie?
dwadzieścia dwie godziny non-stop przed kompem?
Z kim się umówiłaś? Z tym prawnikiem?
No tak, fajny gość, słuchaj, kasy ma jak lodu. W ogóle rozwodnik tak jak ja. W dodatku całkiem, całkiem jeszcze wygląda. I zaprosił mnie na kolację.
Uuu, ja też dzisiaj wychodzę.
Tak? A z kim znam go?
Bartka? Yy, nie, dopiero co go poznałam. Jest studentem.
Mhm. O, a co studiuje? Prawo, medycynę?
Mamo!
No co, mamo, z naszego rodziców zamożni są. No co, przestań, wiesz w ogóle coś o nim?
Fajny jest. Ma wypasiony dom i samochód.
Tak?
O rodzicach dużo nie rozmawialiśmy.
Mówiłam ci, żebyś się nie umawiała z kimś, kogo wcześniej nie sprawdzisz.
Co, miałam go na pierwszej randce o stan konta pytać?
No tak, szkoda czasu na biedaków.
Cio.
Uwaga!
No, uwaga!
Rola Agnieszki Kotońskiej na
Fanfary biją.
Na żonę senatora.
O!
Już po przerwie.
Ale tak ogólnie jest okej?
Mhm.
Dobra, jeszcze trochę się dorobię.
No Wysoki sądzie, no na pewno miała jakiegoś sponsora, który płacił jej za ten czyn.
O czym ty w ogóle mówisz?
Przestań, Helena. To pokazuje zdjęcie w internecie, gdzie świeci swoimi cyckami i dupą. No, za przeproszeniem.
To nieprawda! Proszę skończyć.
Jaka nieprawda, nie ściemniaj, przestań, Helena, robić nas tutaj wszystkich idiotów. Wysoki sądzie, tak się składa, że od czasu do czasu szperam sobie troszeczkę po internecie. I jakimś takim, Helena, dziwnym trafem znalazłem bardzo fajne i ciekawe zdjęcie.
Tak można by było powiedzieć, stoimy przed Panem Bogiem jako grzesznicy nie przestrzegający Jego prawa. No i tak stoimy, wiadomo, tu jest tu takiej godziny brak, tu tego w kontekście tej szkolnej, obraz.
Tak.
Tu to zrobili źle, tu jakaś nagana, tu coś, tu coś, tu coś. I nagle pojawia się Chrystus z dzienniczkiem i usprawiedliwieniem, <laughs> mówiąc to.
Czyli tego, który nas dosłownie usprawiedliwia, nie? Który nas, który nas usprawiedliwia. Ym, ciekawe to jest.
Potrafi stać na balkonie, rzucać butelkami szkłem, już nie mówiąc o tych włamaniach, latania gdzieś tam z maczetą.
Halo, proszę pana, słyszy mnie pan? Panie Heniu! Panie Heniu! Panie Heniu! Panie Heniu?
Wyłaź stamtąd! Natychmiast! Słyszysz? Wychodź! Zaraz drzwi wyważę!
Dobra, dobra, już wychodzę.
Szybko!
Klaudia jest przyzwyczajona do życia singielki, która z nikim się nie musi liczyć. Paweł musi zrozumieć, że ona nie robi tego złośliwie. Po prostu musimy się nauczyć żyć pod jednym dachem.
Ona mnie wkurza.
Boję się, że moja żona ma kochanka. Chyba to nie pan.
Ja nie, ja tu robię tylko za nianię, jak widać.
Kobieta zawsze ma rację, czego o mężczyznach nie można powiedzieć.
To jest historyczny moment!
Miałeś to, miałeś to, było w porządku.
Zróbcie hit!
Czas na show Drag Me Out. Nowy program we wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Niech zgadnę. Masz romans z moją siostrą i twój mąż się o tym dowiedział. Tak. Tanek próbuje naprawić Kalinie pralkę.
Co z pana za hydraulik? Łazienkę mi pan zalał, no! Co się dzieje?
Ledwo piwo otworzyłem i, i się porobiło, no.
Zachowujesz się...
Uzależniony mężczyzna nie ma zamiaru przestać grać.
Do auta. Ja muszę skończyć tę grę. Zostało mi tak niewiele, żeby wygrać.
Czekaj, przecież obiecałeś!
Przypominam, że jest pan w szpitalu.
Syn pacjenta chce być jak tata.
Dobra, tata jest uzależniony. Ładnie tu.
Ładnie to się zrobiło, jak tu weszłaś. Piękna jesteś, wiesz?
To twój dom?
Działotki. Ja to jestem klasa robotnicza, pracująca, studiująca. W markecie robię, na dziale A G D. Chcesz zobaczyć? Ups.
Ej, piękna jest.
Podoba ci się? To prezent ode mnie.
Dlaczego jest nieposprzątane?
Nie zając, nie ucieknie. Mam kapustkę i kartofelki. O!
Nie mogę! Halina mnie zabije! Idź spać do śmietnika!
Jarek, pan do ciebie! Co? Pan do ciebie!
Co?
Pan do ciebie, no kurde, pan do ciebie!
Jaki pan?
Ten pan!
Ja do pana!
Zamknij mordę, pan do ciebie!
Przy... Ja do pana! Przesyłkę przywiozłem, proszę podpisać! Proszę! Proszę podpisać! Proszę! Podpisać! Podpisać? Proszę! Proszę!
A skąd u mnie syn?
Z brzucha!
Z brzucha?
Z brzucha!
Z brzucha?
Z brzucha!
A skąd u mnie syn w brzuchu, panie?
Wolałbym o tym nie rozmawiać!
A może chodzi o Janka? Po prostu nie wiedziałam, że z niego taki
Bo we mnie tylko ta melodia gra. Chcesz zagłuszyć ją każdego dnia. I niech spływa tuż na bukiety róż. Miłość ta nie jest wrogiem już.